Powiem wam tak, człowiek przychodzi po samochód, samochodu kurwa nie ma. No i sytuacja wyglądała tak, że dostajemy mandaty. Auto scholowane. Z jednej strony dobrze, z drugiej chujowo, bo myśleliśmy, że ktoś go w pizdu ukradł. Ale no nie, odholowany. Także zobaczymy, jak się odbiera auto.
Paszport dać?
Odholowali wam, ale musicie mieć taką przepustkę.
A, myślałem, że już paszport trzeba dać, tak jak na Ukrainie.
Bo nie jesteście... No jeszcze co milion dolarów.
<laughs>
Nie jesteście pracownikami tutaj M P K, tak?
No nie jesteśmy.
Ja bym bardzo chciał, ale no nie jest.
<laughs> Ale nie, ja szukam roboty, może coś się znajdzie.
Dlaczego? A gdzie? Na myjni chyba. O, tak.
A dobrze tu płacą chociaż tak?
O, to i też fajnie.
A skąd ja mam wiedzieć, jak ja jestem drugi dzień tutaj w ogóle i zrezygnowałam?
Eee.
A, a przynajmniej wszystko płatne chyba.
E, sytuacja wygląda tak, że chuj wie, baba nas wpuściła, przepustkę dostaliśmy.
Przepustkę dostaliśmy, kurwa.
No i chuj wie, nie wiem, gdzie jest ten samochód. Będziemy zwiedzać. Dawaj, między, przez te autobusy przelećmy. Ale autobusów dużo.
Czasami wypada, bo
E, dzień dobry. Jak nam samochód e, ukradli, znaczy odholowali i jak chcemy go, to co musimy robić?
Zabrały
Samochód nam odholowali i chcieliśmy coś tu zrobić.
Odholowali.
z Franciszkańskiej.
Zajezdni?
O, z Franciszkańskiej i kazali nam tu przyjechać, ale nie wiadomo po co tak naprawdę.
I dostaliśmy taką przepustkę.
Zadzwoń do tej kurwa baby, co tam do niej dzwoniłeś.
Chcielibyśmy samochód po prostu.
Muszę pojechać na warsztat.
A gdzie warsztat?
Potem autobusem jestem.
Dobra, dobra, jakoś damy radę.
A da radę umyć auto?
Tamtej strony czy kosztuje?
A jak mam przepustkę, to za darmo.
A nie wiem.
A nie możemy umyć?
Spytaj się. Co?
Nie możemy umyć?
A idzie się spytaj mi, mistrza, bo wjedź bramę i ten.
Dobra, to chodź do mistrza, zapytamy, czy możemy.
Tylko gdzie ten mistrz właśnie?
Mówię ci, że no, tamta brama na ten, ona się sama otwiera.
A!
Taka jak ta jest.
A, dobra.
Dobra. Dzięki. Ej, podjeżdżamy, zaraz powiemy mu, że mistrz nam pozwolił umyć auto i myjemy furę, dobra?
Ale nagrywaj to.
Kuba.
Kuba, zrobię.
Kurwa, oddajcie mi pierdolony samochód.
Dobra, wjeżdżaj na tą halę, co będzie? Dzisiaj vlog, vlog z telefonu.
Garażu autobusu.
<laughs> Mówię, o patrz, zabytkowy autobusik. Ja pierdolę, o co tu chodzi? Dajcie samochód.
Spytaj tego chłopa na dachu, gdzie mistrz.
Patrz, zbieżność chyba będzie robił.
Spytaj tego chłopa na dachu, gdzie tu mistrzem jest.
Gdzie jest typ na dachu? O. Dobry! Mistrza gdzie znajdę? Mistrza gdzie znajdę? Tam? Dobra, dzięki. O tam, tam jest kantorek, o kurwa stary, ale to jest głupie. <laughs> Ogólnie nie mam paska, od spodni mi spadają, z dupy muszę ciągle trzymać. Co?
No.
Czy pan jest mistrzem?
No to mnie tak się jakoś złożyło.
Odholowali nam auto i go szukamy.
Znaczy jaki auto?
Straż Miejska.
Gdzie?
Ja nie wiem w ogóle, kim jesteście, bo nie mam pojęcia. To musicie na straż miejską dzwonić.
No nas tu wysłali.
Dobra.
Kazali nam tutaj przyjechać.
Ale jeszcze raz, w ogóle kim wy jesteście? Bo ja wiem, że ja wiem, że ludźmi, ale pierwsza sprawa, gdzie mieliście to auto?
Ludźmi zwykłymi, cywilami. Cywila.
Walerego Sławka dziesięć.
Nie.
Franciszkańska.
Nie, tak, tu.
Tak, franciszkańska.
To dobra, hola, hola, hola pan.
Pyta się, gdzie auto mieliśmy.
Tu nie jest straż miejska, straż miejska jest u góry.
Aha, dobra.
Pan jej nie krzyczy.
Nie proszę pani, nie po samochód, oni nie mają prawa chodzić po terenie.
Ale no my po samochód.
Ona nie wiedziała.
No nie ma prawa, ja
My jej zrobiliśmy świdry we łbie.
Proszę opuścić natychmiast Bo jak nie, to
Dobrze, opuszczamy teren.
A gdzie jest straż miejska?
będziemy na Powiedziałem u góry przed bramą. Pani portier, pani z portierni wam pokaże.
Dobrze.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Miłego dnia.
Nawzajem. Pan w lewo i tam jest straż miejska.
Aha. Dobra, super, dzięki.
Ale to powinien być numer telefonu gdzieś zostawiony i...
Tak tyle podali nam ten adres i my tu tak wjechaliśmy, ta pani nas wpuściła, nie wiadomo o co chodzi za bardzo. I tak szukamy.
Dzięki.
Dzięki, na razie. No i chuj, okazał się jednak miłym gościem. Eee, na myjnie? Że co? Dobra, mistrz pozwoli... Nie, bo wtedy chłopa z roboty wypierdolą.
No i pojebane jakieś kurwa wszystkie.
Pojebane, ja mam teraz przejebaną.
<laughs> Ale przepraszamy, my nie chcieliśmy. <laughs> Wszyscy wkurwieni. Chuj wie, o co chodzi. Kurwa, pipczy to. Dawaj, chodź na tą straż miejską.
Patrz, jak on się zabiga.
Ej, nie, nie polecam parkować, żeby odholowywali furę, bo później będziecie mieli właśnie takie problemy. Chuj wie, nie wiadomo gdzie jest samochód, jak go odzyskać, nic nie wiadomo.
O, jedzenia tu mają.
Mają jedzenie? Chodź do restauracji, au.
No, o tam.
Kierowca!
Ale no to gdzie ja mam samochód?
No parkingu nie ma.
No zaraz przyjdziemy po to.
A, a chuj niech odholują.
Chuj, niech o tym.
Baba się poczuła do odpowiedzialności.
No to...
Dzień dobry.
Dobry.
Przy pana samochód nam odholowali, tu nas wysłali.
My po auto. Nie.
<laughs> No, nie.
No ale przecież nie są wymagane już. A pan ma...
Pierdolony burek. No chodź po tą kurwa maseczkę, bo się, bo się z jebanym idiotą nie dogadasz.
Cześć, dzwonię na policję. Kurwa jebany.
Kurwa. Ale tu mnie wkurwa, Polska to najgłupszy kraj na świecie chyba. Kurwa, społeczniaki pierdolone. Ma pani trzy maseczki, cztery? Kurwa, no wszyscy się przypierdalają. Zabierzcie to, weźcie tamto.
Nie no, ja mam mas...
Kurwa, oddajcie samochód!
Nie. W sprawie auta od holowania.
Kurwa, Dawid. Nie!
Chodźcie. Póki nam nie oddacie samochodu, nigdzie nie odjeżdżam. Nie się próbuję, no. <laughs> Nie mam kluczy, kurwa. No i nie możemy wchodzić, bo nie ma maseczki.
No, Dyranda. Bo to jest jakiś syf. No tak, jestem na oddziale. Tutaj mnie olewają, każą jakieś masę. No to po prostu jest jakiś burdel, że tak powiem, za przeproszeniem oczywiście.
<laughs> Za przeproszeniem, oczywiście.
Masz papierosy?
Ogólnie chodzi o to, że trzeba wszystkie jakieś dokumenty, umowy, sferowy.
Daj papierosa.
Chcesz samochód, kurwa, odebrać swój własny. Otwórz to, bo kurwa chcesz szlugi wyciągnąć. No i chcesz odebrać swój samochód. Nie. Nie jest tak łatwo. W tym pokurwionym kraju. W pizdu. To Instastory będzie długie, ale my teraz z Dawidkiem stoimy, papieroski palimy, czekamy, bo ta pani powiedziała, że dzwoni na straż miejską, która ma siedzibę tutaj. Dzwoni, że my tu stoimy, żeby nas kurwa znowu odholowali, a my przyjechaliśmy po samochód, który został e, odholowany, nie wiem czy nadążacie, ale no tak to jest.
Odholowany.
No i co? Jesteśmy in touch.
Zabrać samochód, bo poszedł facet po straż.
No wiem, tak?
Był to już.
Był tu.
Strażnik?
Nie, chłop jakiś.
Proszę was, bo narobicie sobie dziadostwa.
My już mamy ciężkie dziadostwo.
My mamy...
No to właśnie jeszcze, jeszcze będziecie mieć cięższe, jak nie holujecie samochód.
No wiem, ale my to też trochę dla sportu robimy.
Tak, żeby specjalnie to robimy tak naprawdę.
Ale wkurwiacie mnie, bo już tak powiem.
No bo tak.
Niech pani się nie denerwuje, niech...
Pani nie moje.
Ale ja mam problemy przez was, nie wy przeze mnie.
A ma pani przez nas problemy? Jakie?
Ale mi przecież...
No. Kurwa, przecież jesteś niemiły, oni się prują z jakiejś umowy leasingu, stary.
I ten, i jak to wygląda teraz?
Dobra, powiem wam tak, sytuacja wygląda w ten sposób.
Krytycznie.
Krytyczna. Tragi- tragedia się stanęła. Nie mamy dowodu samochodu. Skłamaliśmy, żeby po prostu dawali ten samochód i nara. Ale oni się uparli na ten dowód, więc musimy jechać na jakiś inny adres, gdzie stoi samochód, bo jest tam scholowany. Wyciągnąć z niego tylko dowód, zamknąć, oddać tam klucze, przyjechać jeszcze raz tu, pokazać, że mamy ten dowód i wtedy może kiedyś go odzyskamy. Ja pierdolę. Tak bym to powiedział. Dobra, mamy tutaj parking depozytowy strzeżony. E, odbieramy te gówna. Już mi się odechciało to wszystko nagrywać, to jest popierdolone. Więc pokażę wam po prostu, o której skończymy i jak odbierzemy ten samochód w ogóle, jeśli to się uda. Dawid właśnie idzie z gościem od parkingu gadał. Pojebane to jest wszystko. Pozdrawiam serdecznie.
A miałem teraz być na Kazimierzu i pić zimne piwko. Ech. No i dobra, ostatni filmik.
Po czterech godzinach.
Po czterech godzinach mamy auto. Pan właśnie tu będzie otwierał bramę. Eee, dla ciekawskich informacja, taka przyjemność kosztuje mandat pięćset złotych, odebranie auta pięćset trzydzieści.
Nerwów w chuj.
Nerwów w chuj. Na początku to było śmieszne, a później
Ty, ktoś tu kurwa kapie nam z Forda.